Witajcie na WegeTubie. Dzisiaj robimy dwie zimowe wersje owsianki. Zaczynamy. A tradycyjnie dokładną listę składników znajdziecie w opisie pod filmem. Zaczynam od upieczenia gruszek. To będzie jedna wersja naszej zimowej owsianki. Pamiętajcie, aby w takie jesienno-zimowe okresy używać naszych lokalnych owoców, takie właśnie jak gruszki czy jabłka. One będą dużo bardziej zdrowsze dla nas niż na przykład cytrusy i pomożemy planecie specjalnie się nie ocieplić. Gruszki już są dość słodkie same w sobie, więc nie potrzebuję dodawać cukru. One się świetnie skarmelizują w piekarniku, natomiast z aromatów dodaję odrobinę kardamonu. Pomieszam dokładnie. Tak przygotowane gruszki grilluję w dwustu stopniach przez około pięć do ośmiu minut. Bazę na owsiankę zrobię po prostu w jednym garnku, ponieważ jest taka sama zarówno dla jednej, jak i drugiej owsianki, a później tylko dodatki zmienią już sam charakter smakowy. Zaczynam od wody. Wsypuję płatki owsiane. Dodaję szczyptę soli, która wydobędzie słodkie smaki i czekam, aż owsianka się zagotuje. Będziemy gotować mniej więcej pięć do ośmiu minut, tak żeby prawie cała woda wchłonęła się w owsiankę i na sam koniec dodam mleko kokosowe. Dlaczego dodaję na sam koniec, a nie teraz? Gdybym dodał teraz, to stracilibyśmy te wszystkie aromatyczne nuty kokosa i byłaby to po prostu efekt takiej śmietany. Natomiast ja chcę mieć ten smak kokosa i dodam śmietankę czy mleko kokosowe na samym końcu, jak już owsianka prawie się ugotuje. Zobaczcie, cała woda wchłonęła się i to jest sygnał, że mogę dodać mleko kokosowe. Teraz muszę wszystko zagotować, jednak tak naprawdę owsianka już będzie prawie gotowa. Dodam coś słodkiego. Możecie dodać miód albo syrop klonowy lub inną formę cukru. Nie dodaję zbyt dużo, ponieważ dodatki będą dość słodkie i nie chcę tutaj przesadzić ze słodkością tej owsianki. Przy takim szybkim pieczeniu gruszek one troszeczkę wysychają, dlatego jeżeli macie czas, to zostawcie je na sto siedemdziesiąt stopni na trochę dłużej, na jakieś dwadzieścia minut, będzie efekt dużo lepszy. Ja się akurat teraz śpieszę, żeby wszystko zrobić dość szybko, więc odrobinę skropię gruszki wodą, tak żeby nadać im trochę wilgoci i jeszcze wrzucę na parę minut do piekarnika. Owsiankę już wyłączyłem. To jest dokładnie taka konsystencja, jak lubię, żeby owsianka miała, żeby nie była zbyt gęsta. Ona musi tak płynąć jak luźne risotto. Owsianka gotowa. Będę karmelizował banana. Mam takie dość dojrzałe banany, które przekroję na pół i na odrobince oliwy będziemy powolutku karmelizować, czyli Sprawiać, aby cukier zawarty w owocu zrobił się przepyszny i karmelowy. Biorę naprawdę odrobinkę oliwy. Jest dość intensywna w smaku, a ja tak naprawdę potrzebuję tylko mieć odrobinkę, żeby za bardzo mi się nie przypalił banan. I teraz na małym ogniu karmelizujemy, czyli smażymy banana mniej więcej po trzy minuty z każdej strony, aż będzie piękny i złocisty. Bananki już się usmażyły na jednej stronie. Można je przełożyć. Ostatni element do przygotowania: posiekanie czekolady. Wszystkie elementy naszej owsianki gotowe. Składamy talerze. Wkładam owsiankę. Sypię orzechy włoskie do owsianki z gruszką i pestki dyni do tej z czekoladą. Kardamon do owsianki z gruszką i gruszka na wierzchu. I banany do tej z czekoladą. Odrobinkę chili dla odważnych. I moje zimowe owsianki są już gotowe. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, z czym Wy lubicie jeść owsianki. Zasubskrybujcie kanał, odwiedźcie mojego Instagrama. Do zobaczenia przy kolejnym roślinnym przepisie, może innym śniadaniowym. Hej! A inny pomysł na wegańskie śniadanko znajdziecie o tutaj.